Tradycyjna msza święta odprawiona w najstarszym ostrowskim kościele w intencji ojczyzny rozpoczęła uroczyste obchody święta jedenastego listopada. W tym roku obchodziliśmy okrągły jubileusz. Minęło dziewięćdziesiąt lat od czasu odzyskania przez Polskę niepodległości. Uroczystości upamiętniające ten szczególny dla wszystkich Polaków dzień odbywały się w całym kraju, a w Ostrowi tradycyjnie przy Dębie Wolności. Zebrani na placu goście i mieszkańcy odśpiewali na wstępie hymn państwowy odegrany przez Młodzieżową Orkiestrę Dętą. Zdaniem historyków odzyskanie niepodległości w tysiąc dziewięćset osiemnastym roku to fakt nie do przecenienia. To, że Polska wtedy zaistniała na mapie, stworzyła państwo oraz wychowała pokolenie na obywateli walczących o to państwo, to był ważny kapitał historyczny. Zdaniem historyków odzyskanie niepodległości w tysiąc dziewięćset osiemnastym roku to fakt nie do przecenienia. To, że Polska wtedy zaistniała na mapie, stworzyła państwo oraz wychowała pokolenie na obywateli walczących o to państwo, to był ważny kapitał historyczny. Również o tym mówił w swoim wystąpieniu burmistrz miasta Mieczysław Szymalski.
Szanowni goście, mieszkańcy Ostrowi Mazowieckiej. Polska Rzeczpospolita Odrodzona, niepodległa, tak nazwał Polskę wódz naczelny państwa polskiego Józef Piłsudski w depeszy skierowanej dziewięćdziesiąt lat temu do prezydenta U S A Wilsona, do rządów Wielkiej Brytanii, Włoch, Japonii, Niemiec i innych państw, kiedy zawiadamiał ich o powstaniu państwa niepodległego po stu dwudziestu trzech latach rozbiorów i przemocy ciążących nad losami Polski. Państwo to powołane zostało do nowego życia jedenastego listopada tysiąc dziewięćset osiemnastego roku. Sejm specjalnym dekretem ustanowił dzień jedenastego listopada świętem niepodległości. Dzień ten ma szczególne znaczenie dla wszystkich Polaków, tych w kraju i tych za granicą. Polska wróciła na mapę Europy jako niezależne, suwerenne państwo. Wskrzesił to państwo zasób sił moralnych narodu, który oparł się złowrogim potęgom niszczycielskim i nie tylko zachował, ale pomnożył dorobek przeszłości.
Wskrzesił Polskę upór, z jakim naród polski chciał niepodległości. I nie spoczął, mimo tylu zawodów i klęsk, aż ją osiągnął. Nikt tej niepodległości Polsce nie zwrócił. I chociaż wdzięczny tym, którzy poparli nasz kraj w ciężkiej potrzebie, sam ją wywalczył, a granice odrodzonej Rzeczpospolitej musiał wytyczać polskim bagnetem. Zwycięstwo pod Warszawą w sierpniu tysiąc dziewięćset dwudziestego roku i rozgromienie wojsk bolszewickich w kampanii tysiąc dziewięćset dziewiętnaście i tysiąc dziewięćset dwadzieścia ostatecznie zdecydowało o niepodległości Polski.
Druga Rzeczpospolita była jednak niemal od początku zagrożona przez dwa sąsiednie mocarstwa, których działania już niebawem stały się znów zgubne dla Polski. Mocarstwa te połączyła wspólna nienawiść do młodego, dźwigającego się z ruin kraju. Po wiekowym podziale państwo polskie zrastało się jednak niemal z dnia na dzień.
Polska jako sojusznik aliantów wyszła z drugiej wojny światowej zwycięsko, ale jako naród została przez nich opuszczona i zdradzona. Nastąpił nowy okres całkowitego politycznego podporządkowania i gospodarczego wyniszczenia naszego kraju przez Rosję sowiecką. Naród polski, mimo tego komunistycznego zniewolenia i mimo upuszczenia przez wojennych sojuszników, nie pogodził się jednak z narzuconym mu losem.
Polski naród zawsze walczył o należne mu prawa, o wolność i niepodległość. Historia ostatnich dziesięcioleci to dalszy przykład zmagań o prawdziwą suwerenność. Trzecia Rzeczpospolita poczyniła ogromne postępy, mówił dalej w swoim wystąpieniu burmistrz, a w procesie tym wielką rolę odegrał papież Jan Paweł drugi.
Pamięć o ważnych wydarzeniach kraju jest lekcją historii. Dlatego też czerpmy z tej lekcji wskazówki do budowania naszej narodowej tożsamości. Oddajmy dziś należny hołd i szacunek tym, którzy walczyli o wolność. Jesteśmy im za to wdzięczni. Wiemy, że nie wolno nam zmarnować tego, co dla nas uczynili.
W kolejnym punkcie uroczystości zgromadzeni na placu mieszkańcy, wśród nich przedstawiciele władz miasta, powiatu i gminy, organizacji społecznych, związków zawodowych, delegacje zakładów pracy oraz instytucji miejskich i powiatowych, a także poczty sztandarowe szkół, związków kombatanckich i kół zrzeszonych na terenie miasta, złożyły pod pamiątkowym obeliskiem wieńce i wiązanki kwiatów.
W tym roku dodatkową atrakcją była inscenizacja historyczna pod tytułem Ostrowski listopad tysiąc dziewięćset osiemnaście. Jej pomysłodawcą był Andrzej Mierzwiński.
Jest to chyba najpiękniejszy i najbliższy sercu ostrowski pomnik.
Celem widowiska było pokazanie zgromadzonym na placu mieszkańcom, jak dziewięćdziesiąt lat temu mógł wyglądać w Ostrowi pierwszy dzień niepodległości.
Szanowni Państwo, gości, ale przede wszystkim osoby biorące udział. Trwająca od czterech lat pierwsza wojna światowa powoli dobiega końca. Na zachodzie Niemcy prowadzą rokowania pokojowe z aliantami, ale na wschodzie zajmują znaczną część Rosji i całość ziem polskich. W okupowanej Ostrowi urzęduje niemiecki burmistrz Wedow, niemiecka administracja i żandarmeria. Wydawana jest niemiecka gazeta Kreisblatt für den Kreis Ostrów. W niedalekim Komorowie stacjonują także oddziały niemieckie, ale oprócz nich znajdują tam się żołnierze i szkoła podchorążych Polskiej Siły Zbrojnej, tak zwanego Polnische Wehrmacht. Komendantem szkoły jest historyk major Marian Kukiel, którego postać mam dzisiaj zaszczyt i przyjemność Państwu przedstawiać.
Zarówno wśród naszych żołnierzy, jak i w spokojnej na pozór Ostrowi działa podziemna polska organizacja wojskowa przygotowująca zbrojne powstanie przeciwko okupantowi. W jej szeregach znajdują się między innymi znany społecznik i działacz, aptekarz Ludwik Mieczkowski, strażacy z naczelnikiem Janem Krzemińskim, uczniowie Ostrowskiego Gimnazjum. Nadchodzi jedenastego listopada tysiąc dziewięćset osiemnastego roku.
Matka! Essen! Jeść! Co tam masz?
Pieniądze masz? Pieniądze! Jej, rozumiesz? Ty, szłapska pokrako, ty! No zabicie!
O, kiełbasa!
Wiesz?
Chodź stąd!
Nie! Pieniądze trzeba mieć, a nie!
Na pomoc, złodzieje! Oddawaj, pacioko jedna! A żeby cię pokręciło! A żebyś się udławił! A żeby ci ślepia wygniły! Ty krzyżacki złodzieju! Ty szwabie sparszywiały!
Oj, oj,
Złodzieje! Złodzieje!
Kreisblatt Ostrów, Kreisblatt Ostrów, sensacyjne wydanie! Wystąpi rokowania pokojowe w Niemczech, rewolucja, cesarz Wilhelm abdykował! Józef Piłsudski wyszedł z więzienia i przyjechał do Warszawy! Nowy Kreisblatt Ostrów, sensacyjne wiadomości!
Chłopak, daj ten.
Szanowny pan już czytał? To chyba koniec z Niemcem. Tylko patrzeć, jak wojna się skończy.
Koniec, panie, spójrz tylko na tamtych. Zachowują się tak, jakby to oni popełnili.
Panie wojskowy, proszę zrobić porządek z tymi waszymi złodziejami. Cały dobytek kobietom ukradli.
Wszystko zabrali, wszystko zabrali. Kto mi zapłaci za moją krzywdę? Oj ty, jeden ty!
Co damy naszym dzieciom? Jak mamy dalej żyć?
Ruhe, pass mal auf.
O, widziałaś, Bonusia? Takie same dobre jak te, pijana hołota. A żebyś końca wojny nie doczekał. Ty szarska mordo!
Wykrzywiała, ty!
Stać! Ręce do góry!
Halt, Hände hoch!
Nicht schießen! Kameraden, nicht schießen! Nie strzelać! Nie strzelać, pan! Ja mam rodzina, Kinder!
Dobra, dobra, tatuśko się znalazł. Oddaj broń, szwabie jeden.
Waffen, Waffen, aber schneller!
Panie Krzemiński! Panie Krzemiński! Tam jest burmistrz Wedow!
Panowie, chodźcie ze mną. Panie Wedow, wiemy, że pan ma broń. Proszę ją oddać. Chłopcy, wyprowadźcie pana Wedowa. Panie prezesie, Niemcy w magistracie i innych urzędach są już rozbrojeni i trzymamy ich pod wartą.
Bardzo dobrze, panie Janie, a co ze starostwem?
Są tam już peowiacy z doktorem Czajkowskim i nasi strażacy. Z Komorowa przysłali też oddział naszego wojska do pomocy. A tam co się dzieje?
A, Niemca prowadzą. A, dobrze mu tak! Dobrze!
Herr Offizier, Herr Offizier, Kaiser kaputt! Wojna kaputt!
Ty już też kaput. Łapy do góry i rusza.
Panie majorze, porucznik Stefan Rowecki melduje zajęcie koszar w Komorowie. Kolejarze Bądorzewskiego rozbroili też niemiecką na, yy, placówkę na stacji. W mieście rozbrajamy maruderów.
Dziękuję, poruczniku. A co w powiecie? Są jakieś wieści z terenu?
Większość posterunków żandarmerii została już rozbrojona. Dostaliśmy też meldunek, że w okolicach Nagoszewa i Broku kręcą się jeszcze jakieś niemieckie oddziały. Rabują po wsiach i chyba chcą się dostać na stację w Łochowie.
Mówi pan Nagoszewo, Brok, Chłopów. Panie poruczniku, weźmie pan patrol podchorążych i pójdzie za nimi. Nie atakować, ale też nie pozwolić na rabowanie ludności. Wykonać!
Rozkaz!
Witam, doktorze Szajkowski. Jak wygląda sytuacja w mieście?
Panie Ludwiku, miasto jest całkowicie wolne od Niemców. Chcemy, aby objął pan urząd pierwszego burmistrza Ostrowi w wolnej Polsce.
Mieszkańcy Ostrowi, przyjaciele, po ponadwiekowej nocy niewoli nad naszą ojczyzną wstaje świt wolności. W proch i pył rozsypały się złowrogie moce, które tak długo niewoliły nasz naród. Dziś spełniają się marzenia naszych dziadów i ojców o wolnej ojczyźnie. Dziś spełniają się sny całych pokoleń naszych rodaków. Niech żyje wolna i niepodległa, najjaśniejsza Rzeczypospolita!
Mieszkający w dalekiej Mejszagole na Wileńszczyźnie ksiądz prałat Józef Obrębski, który sobie obecnie liczy sto dwa lata, tak wspomina tamten radosny listopadowy dzień. Mieszkałem na stacji niedaleko szkoły przy ulicy Małkińskiej wraz z kolegami ze starszych klas. Jesienią tysiąc dziewięćset osiemnastego roku często znikali oni na całe noce. Mnie ze sobą nie zabierali, bo byłem za mały. Miałem jedynie nic nikomu nie mówić i na umówiony znak wpuszczać ich do domu. jedenastego listopada wracam do szkoły, a ich nie ma. Nie przyszli też na obiad. Co się stało? Aż tu nagle krzyki przed domem. Wybiegamy na dwór, a oni z karabinami. Byli w polskiej organizacji wojskowej i rozbrajali Niemców. Okazało się też, że wtedy po nocach to oni chodzili nie na dziewczyny, ale na ćwiczenia do Komorowa. Boże, co to była za radość. Ludzie płakali ze szczęścia, rzucali się sobie w ramiona. Śpiewaliśmy Boże, coś Polskę i tę piosenkę Piłsudskiego o legionach.
Legiony to żołnierska nuta, legiony to ofiarny stos, legiony to żołnierska buta, legiony to straceńców los. My, pierwsza brygada, strzelecka gromada, na stos rzuciliśmy swój życia los na stos, na stos. Mówili, żeśmy stumanieni, nie wierząc nam, że chcieć to móc. Laliśmy krew osamotnieni, a z nami był nasz drogi wódz. My, pierwsza brygada, strzelecka gromada, na stos rzuciliśmy swój życia los na stos, na stos. Nie chcemy dziś od was uznania, ni waszych mów, ni waszych łez. Skończyły się dni kołatania do waszych dusz, do waszych serc. My, pierwsza brygada, strzelecka gromada, na stos rzuciliśmy swój życia los na stos, na stos.
Obchody Święta Niepodległości w Ostrowi zakończył uroczysty przemarsz mieszkańców pod miejski ratusz.